Spójrzmy teraz na zadanie dziesiąte. My mamy wyznaczyć punkt przecięcia przekątnych prostokąta, gdy wiemy, i to jest prostokąt P Q R S, skoro wiemy, że wierzchołek P ma takie współrzędne, S taki, takie, natomiast punkt R leży na prostej, na osi O X, czyli na tej osi poziomej. No to zaznaczmy sobie te dwa punkty. Mamy punkt P o współrzędnych minus trzy, zero w tym miejscu oraz S o współrzędnych minus jeden i cztery. Wiemy także, że gdzieś na tej prostej znajduje się punkt R, natomiast te, wierzchoł-, te dwa punkty S oraz P wyznaczą nam jeden z boków prostokąta. I teraz zobaczcie, jeżeli sobie narysujemy prostokąt i tutaj przyjmiemy, że mamy S, tutaj mamy P, to ten bok w naszym prostokącie musi być prostopadły do, do tego boku, który znajduje się w tym miejscu, tak, czyli do boku S P. Kiedy dwie proste są prostopadłe? Wówczas, kiedy iloczyn ich współczynników kierunkowych wynosi minus jeden. Czyli jeżeli wyznaczymy sobie współczynnik kierunkowy prostej S P, czyli tej prostej, która ten bok zawiera, to wówczas spokojnie wyznaczymy sobie współczynnik kierunkowy także tej prostej. Zapiszmy sobie najpierw współrzędne może tych dwóch punktów. Mamy S minus jeden, cztery, czyli to jest x jeden, y jeden oraz P to jest minus trzy, zero, czyli mamy x dwa oraz y dwa. No i wyznaczamy współczynnik kierunkowy ze wzoru y dwa odjąć y jeden przez x dwa odjąć x jeden. No to liczymy. Mamy tak y dwa, czyli zero, odjąć cztery przez minus trzy, odjąć minus jeden, czyli minus cztery, minus trzy plus jeden to minus dwa, czyli otrzymamy tutaj dwójkę. Czyli to oznacza, że współczynnik kierunkowy tej prostej wynosi dwa. Czyli skoro wiemy, że tutaj współczynnik kierunkowy jest równy dwa, no to wykorzystamy sobie teraz ten wzór, no bo przypominam, że jeżeli tutaj sobie oznaczyliśmy wierzchołki S, P, to będziemy mieli Q oraz R w ten sposób. No i prosta, która zawiera w sobie ten bok, czyli bok S P, będzie prostopadła do prostej, która zawiera bok P Q, czyli iloczyn współczynników kierunkowych tych dwóch prostych musi być równy minus jeden. Czyli tutaj możemy sobie zapisać, że A jest równe dwa i teraz wyznaczymy współczynnik kierunkowy tej prostej. No to lecimy. Podstawiamy do wzoru, czyli pod A podstawimy dwójkę, razy A dwa równa się minus jeden. Obie strony dzielimy przez dwa, czyli A dwa to minus jedna druga i to jest współczynnik kierunkowy tej prostej.
Ale nie tylko, ponieważ zauważcie, że w prostokącie te dwie proste muszą być równoległe. Czyli jeżeli tutaj a jest równe minus jedna druga, to dwie proste są równoległe wówczas, gdy mają takie same współczynniki kierunkowe prostych. Czyli jak tu mamy minus jedną drugą, tu też mamy minus jedną drugą. A jeżeli tutaj um, chcemy poszukać sobie współczynnika kierunkowego, to on musi być dokładnie taki sam jak ten, ponieważ te dwa boki także będą równoległe. Czyli a jest równe dwa, czyli już tutaj troszkę więcej wiemy na temat naszych, na temat naszych prostych, na temat boków. No i teraz spójrzcie, ja sobie troszkę większy narysowałam tutaj prostokąt, żeby wszystko było dobrze widać. Przepisałam informacje, które zgromadziliśmy, no ale jeszcze wpiszmy sobie współrzędne punktów, czyli punkt S ma współrzędne minus jeden, cztery, a punkt P ma współrzędne minus trzy, zero. No dobra, i teraz co my wiemy? Skoro wiemy, że ta prosta ma współczynnik kierunkowy minus jedna druga, to wykorzystamy sobie wzór na funkcję liniową w postaci kierunkowej. Y równa się ax plus b. Podstawmy, co wiemy. Wiemy, że a to minus jedna druga. Ale my jeszcze wiemy, że do tej prostej na pewno należy punkt P. Nie znamy współrzędnych punktu Q, czyli tego punktu wykorzystać nie możemy, ale punktu P znamy jak najbardziej, czyli wiemy, że x to minus trzy i wiemy, że y jest równy zero. Czyli zobaczcie, że dzięki temu wyznaczymy b, czyli będziemy mieli całe równanie prostej P Q. No to lecimy. zero równa się minus jedna druga razy minus trzy to trzy drugie plus b, zatem b to minus trzy drugie. Skoro wiemy, że b jest tutaj minus trzy drugie, to oznacza, że wzór na tę prostą to minus jedna druga x odjąć trzy drugie. Możemy w ten sam sposób wyznaczyć sobie równanie tej prostej, czyli prostej S R, ponieważ znamy jej współczynnik kierunkowy i znamy punkt S, który do tej prostej należy. Korzystamy z tego samego wzoru, czyli wszystko możemy podstawić. W miejsce a podstawimy minus jedną drugą, w miejsce x podstawimy minus jeden, a w miejsce y podstawimy cztery. Zatem mamy cztery równa się minus jedna druga razy minus jeden to jedna druga plus b, czyli cztery odjąć jedna druga to trzy całe i jedna druga, no i to będzie nasze b. Czyli zapiszmy, że b tej prostej to trzy i jedna druga, czyli równanie na tę prostą to będzie y równa się minus jedna druga x dodać b, czyli dodać trzy całe i jedna druga.
No to spójrzmy, co możemy wyznaczyć dalej. Spójrzmy teraz na punkt R. Co o tym punkcie wiemy? Wiemy, że ten punkt znajduje się na prostej O X, na pewno. Czyli jeżeli jakiś punkt znajduje się na tej osi poziomej, to na pewno jego druga współrzędna wynosi zero. No bo jeżeli punkt na przykład znajduje się tutaj, to mamy punkt o współrzędnych trzy, zero, czyli y jest równy zero. Gdyby ten punkt znajdował się w tym miejscu, czyli także na prostej x, to mamy minus jeden, zero, czyli y jest równy zero. Czyli o tym punkcie R wiemy, że jego druga współrzędna jest równa zero i wiemy coś jeszcze, ponieważ ten punkt R należy do prostej S R, a wzór tej prostej znamy. Czyli jeżeli w miejsce y podstawimy tutaj do wzoru zero, to wyznaczymy x, czyli współrzędną punktu R, tej, której nie, tą, której nie znamy. No to robimy pod y zero, czyli zero to będzie minus jedna druga x plus trzy całe i jedna druga. Przerzucamy jedną drugą na stronę lewą, czyli jedna druga x równa się siedem drugich. No i teraz obie strony dzielimy przez jedną drugą, czyli mnożymy przez dwie pierwsze, zatem x będzie równy siedem. Czyli punkt R ma współrzędne siedem, zero, no i zaznaczmy go sobie na wykresie. Czyli mamy tak dwa, cztery, sześć, siedem, zero. Tu mamy punkt R, czyli możemy narysować kolejny bok naszego prostokąta. No dobra, mamy już sporo informacji, natomiast brakuje nam jeszcze współrzędnych punktu Q. No to sprawdźmy, czy możemy to w jakiś sposób wyznaczyć. Znamy współczynnik kierunkowy prostej R Q, czyli teraz wzór na tą prostą. Skorzystamy oczywiście ze wzoru na postać kierunkową funkcji liniowej, to y równa się dwa x plus b. I znamy punkt, który należy do tej prostej, ponieważ znamy punkt R. Mamy i pierwszą, i drugą współrzędną, czyli teraz w miejsce x podstawimy siedem, a w miejsce y podstawimy zero i wyznaczymy równanie tej prostej. No to lecimy. Czyli mamy tak, zero równa się dwa razy siedem to będzie czternaście, czternaście plus b, czyli przenosimy sobie czternastkę na lewą stronę, no i widzimy, że b wynosi minus czternaście, czyli to oznacza, że równanie tej prostej to będzie y równa się dwa x odjąć czternaście.
Czyli zauważcie, że znamy równanie prostej R Q, no bo już sobie wyznaczyliśmy, znamy równanie prostej P Q, a punkt Q, którego szukamy, znajduje się na przecięciu tych dwóch prostych. Czyli jeżeli te dwie proste o wzorze y równa się dwa x minus czternaście, to jest równanie tej prostej, oraz tej o wzorze y równa się minus jedna druga x odjąć trzy drugie, wezmę w układ równań, to wówczas rozwiązanie, czyli nasz x oraz y, to będą właśnie współrzędne punktu Q. Już wówczas cały prostokąt możemy sobie narysować. No dobra, no to lecimy. Jak to rozwiązać najwygodniej? Najpierw pomnożę sobie przez dwa, żeby nie mieć ułamków, czyli y to dwa x odjąć czternaście, a tutaj dwa y to minus x odjąć trzy. No i pomnożę pierwsze równanie przez może minus dwa, żeby przy y mieć liczby przeciwne. Czyli minus dwa y równa się minus cztery x plus dwadzieścia osiem, a tutaj dwa y równa się minus x odjąć trzy. Dodajemy równania stronami, czyli tutaj mamy zero, minus cztery odjąć jeden to minus pięć, x oczywiście, dwadzieścia osiem odjąć trzy to będzie dwadzieścia pięć, czyli pięć x to dwadzieścia pięć, obie strony dzielimy przez pięć, zatem x jest równy pięć. Skoro mamy już x, no to wybieramy jedno z równań. No chyba tutaj będzie najwygodniej. Pod x podstawimy piątkę i wyznaczymy y. No to y to będzie dwa razy pięć, czyli dziesięć. dziesięć odjąć czternaście to będzie minus cztery, czyli otrzymaliśmy punkt o współrzędnych pięć minus cztery i to są właśnie współrzędne punktu Q, czyli ten punkt możemy zaznaczyć. Mamy pięć, czyli dwa, cztery, pięć i raz, dwa, trzy minus cztery. Narysujmy. No i teraz zobaczymy, czy faktycznie otrzymamy prostokąt. Widzimy, że wszystko z rysunkiem nam się zgadza. Mamy już zatem wyznaczone wszystkie wierzchołki naszego prostokąta, natomiast oczywiście to jeszcze nie jest koniec zadania, ponieważ nas proszą o wyznaczenie punktu przecięcia przekątnych tego prostokąta, czyli pierwsza przekątna to będzie Q S, to sobie zaznaczmy, a druga przekątna to będzie P R, czyli tutaj na oko no już możemy powiedzieć, że punkt przecięcia tych przekątnych ma współrzędne dwa, zero. Natomiast no, musimy to sobie oczywiście wyznaczyć, czyli w jaki sposób to zrobimy? No musimy wyznaczyć sobie równanie prostej S Q, musimy wyznaczyć równanie prostej P R, no i przecięcie, punkt przecięcia tych dwóch prostych wyznaczy nam punkt przecięcia przekątnych.
No to teraz spójrzmy. Jeżeli chodzi o równanie prostej P R, to w sumie nie ma czego liczyć, no bo na oko tutaj widać, że ponieważ druga współrzędna i w tym punkcie, i w tym wynosi zero, to równanie prostej P R to będzie y równa się zero. Natomiast jeżeli chodzi o równanie prostej S Q, to musimy sobie policzyć. Czyli tak, przede wszystkim to będzie prosta, a więc skorzystamy ze wzoru na funkcję liniową w postaci kierunkowej. Żeby wyznaczyć a, czyli współczynnik kierunkowy, to wykorzystamy ten wzór, czyli musimy znać dwa punkty, które do tej prostej należą. Znamy współrzędne punktu S, ponieważ mamy minus jeden, cztery i znamy punktu Q, ponieważ mamy pięć minus cztery, to jest x jeden, y jeden, x dwa oraz y dwa. No to lecimy. A to będzie y dwa, czyli minus cztery, odjąć cztery przez x dwa, czyli pięć, odjąć minus jeden. Minus cztery odjąć cztery to minus osiem, pięć plus jeden to będzie sześć, czyli mamy minus osiem szóstych, skracamy przez dwa, czyli minus cztery trzecie i to sobie podstawimy pod A tutaj do wzoru. Następnie, żeby wyznaczyć B, musimy wybrać jeden z punktów, który do tej prostej należy, czyli nas interesuje prosta S Q, czyli możemy wybrać albo punkt S, albo na przykład punkt Q. Wybiorę sobie punkt S. Mamy minus jeden, cztery, czyli x to minus jeden, y to cztery. Czyli cztery równa się minus cztery trzecie razy minus jeden plus b, czyli cztery równa się cztery trzecie dodać b, a więc przenosimy cztery trzecie na drugą stronę, zmieniamy znak, czyli cztery odjąć jedna cała i jedna trzecia, czyli b to będą cztery odjąć jeden to trzy, trzy odjąć jedna trzecia to dwie całe i dwie trzecie. Zatem równanie na tę prostą to będzie y równa się minus cztery trzecie x, dodać b, czyli dodać dwie całe i dwie trzecie. No to gdy mamy jedną prostą, znamy równanie tej drugiej prostej, to możemy wyznaczyć punkt przecięcia, czyli teraz w miejsce y do tego wzoru podstawimy zero, czyli zero to minus cztery trzecie x plus dwie całe dwie trzecie, czyli osiem trzecich. Minus cztery trzecie przenosimy, równa się osiem trzecich. Obie strony dzielimy przez cztery trzecie, czyli mnożymy przez trzy czwarte, czyli x to osiem trzecich razy trzy czwarte. Skracamy, no i faktycznie zobaczcie, że x jest równy dwa, y to zero, czyli punkt przecięcia tej prostej oraz tej to będzie dwa, zero i jest to właśnie szukany punkt przecięcia przekątnych tego prostokąta. To zadanie faktycznie jest dosyć skomplikowane, sporo jest tutaj obliczeń. Starałam się, żeby wytłumaczyć Wam to najprościej, jak umiałam. Natomiast jeżeli będziecie mieli jakieś wątpliwości, czy część z Was uzna, że ten sposób tłumaczenia jest dla Was niezrozumiały do końca, no po prostu dajcie mi znać w komentarzu, a postaram się może jeszcze raz ten film nagrać.